Drodzy strażacy, szanowni państwo, za chwilę odbędzie się uroczysty apel z okazji obchodów jubileuszu 110-lecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Leszczynach. Apel rozpocznie dowódca uroczystości, druh Michał Kasperek. Poprzez złożenie meldunku, który przyjmował będzie członek Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Śląskiego, druh Witold Ryszka.
Pododdziały, baczność! Na prawo patrz! Panie prezesie, pododdziały sztandarowe.
Czołem! Obecnie nastąpi odegranie hymnu państwowego.
Oddziały, baczność! Do hymnu!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc zgieła,
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Obecnie nastąpi odegranie hymnu państwowego.
Oddziały, baczność! Do hymnu!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc zgieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim Po hymnie głos zabierze prezes zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Czerwionce-Leszczynach, druh Grzegorz Swinka.
Bardzo serdecznie chciałem powitać na obchodach 110-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Leszczynach. Witam serdecznie druhny i druhów Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy i miasta Czerwionki-Leszczyn. Witam poczty sztandarowe Ochotniczych Straży Pożarnych. Witam pana posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Marka Krząkałę. Witam członka Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Śląskiego, druha Witolda Ryszkę. Witam członka Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Śląskiego, druha Andrzeja Kolarczyka. Witam członka Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polski Województwa Śląskiego, a zarazem zastępcę komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Rybniku, starszego kapitana Zbigniewa Dyka. Witam dyrektor Zarządu Wykonawczego Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Wodzisławiu Śląskim, panią Iwonę Weissman. Witam członków Prezydium Zarządu i Komisji Rewizyjnej Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Rybniku. Witam radnego Sejmiku Województwa Śląskiego, zarazem pełnomocnika burmistrza gminy i miasta Czerwionki-Leszczyn, pana Grzegorza Wolnika.
Witam radnych Rady Miejskiej i samorządowców, także członków rad dzielnic Leszczyny Osiedle i Leszczyny Stare. Witam naczelnika Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Ochrony Środowiska, druha Adriana Strzelczyka. Witam rodziny strażaków ochotników. Witam wszystkich mieszkańców, którzy zechcieli świętować wraz ze strażakami na naszym jubileuszu. Dodatkowo jeszcze chciałem w sposób szczególny powitać Jerzego Gruchlika, wielkiego pasjonata zabytkowego sprzętu pożarniczego i sikawek konnych. Nieopodal prezentuje swoje strażackie skarby. Jestem zaszczycony gościć wszystkich Państwa na obchodach 110-lecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Leszczynach.
Teraz proszę o odczytanie listu gratulacyjnego prezesa Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Waldemara Pawlaka przez prezesa Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Czerwionce-Leszczynach druha Grzegorza Swinkę.
Warszawa, 22 czerwca 2019 rok. Ochotnicza Straż Pożarna w Leszczynach. Szanowne druhny i druhowie, z przyjemnością przyjąłem zaproszenie na uroczystość uhonorowania wyjątkowego jubileuszu 110-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Leszczynach. Z tej okazji w imieniu władz Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz własnym pragnę przekazać serdeczne pozdrowienia oraz gorące strażackie podziękowania za bezinteresowną, długoletnią działalność. Każdy dzień stawia przed Wami, druhny i druhowie, coraz bardziej odpowiedzialne zadania i motywuje do podejmowania kolejnych wyzwań. Ochotnicza Straż Pożarna to umiejętność dawania poczucia bezpieczeństwa, twórczego współdziałania, pasja przekazywania z pokolenia na pokolenie. Przekazujmy więc tę pasję, pokazujmy naszym sąsiadom i lokalnemu społeczeństwu, na czym polega służba w Ochotniczych Strażach Pożarnych. Starajmy się zarażać naszą aktywnością i zaangażowaniem młodych ludzi. Poszerzajmy nasze szeregi, uczmy, jak pomagać. Promujmy naszą historię, by następne pokolenia Polaków służyły w Ochotniczych Strażach Pożarnych z równie wielkim oddaniem jak wy dziś. Dzięki waszej postawie, sumiennej pracy, profesjonalnej działalności społecznej i wysokiej sprawności operacyjnej OSP cieszy się w społeczeństwie niesłabnącym zaufaniem, dużym szacunkiem i uznaniem. Za to składam wam raz jeszcze serdeczne słowa podziękowania.
Dziś zadaniem strażaków jest nie tylko ochrona przed żywiołami ognia i wody, ale także, jak to pięknie wyraził poeta, ochrona przed żywiołami nienawiści i pogardy. Życzę, aby trud, jaki podejmujecie, był dla Was źródłem osobistej satysfakcji i dalszego społecznego uznania. Szczególne słowa wdzięczności niech zechcą przyjąć osoby, które zakończyły czynną służbę w pożarnictwie. Serdeczne życzenia kieruję również do Waszych najbliższych. Niech ich miłość i wyrozumiałość pomaga Wam w dobrym wypełnianiu zadań służbowych i działalności społecznej, a także stanowi niezachwiane oparcie w trudnych chwilach. Z wyrazami szacunku prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP Waldemar Pawlak.
Bardzo dziękujemy za odczytanie listu. Teraz proszę o zabranie głosu przez zaproszonych gości.
Szanowny Panie Prezesie, drogie druhny i druhowie, zaproszeni goście. Bardzo dziękuję za to zaproszenie. 110 lat to jest szmat i kawał czasu, ale właśnie sobie uświadomiłem, Panie Prezesie, że przecież my się znamy 38 lat. To jest 1/3 tego jubileuszu. Muszę wyjaśnić, że mój brat chodził z panem prezesem razem do szkoły i sobie przypominam taką sytuację, kiedy jechaliśmy do Wrześni w stanie wojennym za Poznań, żeby kupić sprzęt. Jadąc do sklepu muzycznego nie wiedzieliśmy, co tam wrzucą, bo wtedy były takie czasy. Państwo sobie to doskonale przypominają. Człowiek ustawiał się do kolejki i potem się pytał, a co tam sprzedają. No ale jak kolejka stała, to znaczy, że coś tam wrzucili. Także ta 1/3 tego 110, z tych 110 lat to jest naprawdę kawał czasu. Ostatnio usłyszałem, gdzieś tam przeczytałem, że komuś przeszkadzała syrena ze straży pożarnej. To jest, proszę Państwa, jakieś nieporozumienie, bo strażacy to jest właśnie ta grupa osób, która traktuje to, co robi, nie jako zawód, tylko jako powołanie. Niesienie pomocy drugiemu człowiekowi jest najwyższą wartością. I korzystając z tej okazji, z możliwości, że mogę tutaj z Państwem być, chciałem wyrazić najwyższy podziw i uznanie za to, że Państwo poświęcają siebie, swój czas, swoje zdrowie, nierzadko życie na pomoc drugiemu człowiekowi. To jest naprawdę najwyższa wartość. Z tego powodu zazdroszczę Państwu tej popularności, tego szacunku i tego uznania, bo w moim zawodzie tego nie ma. Życzę dalszych sukcesów tych w życiu zawodowym, ale przede wszystkim tych prywatnych, dalszych jubileuszy. Mam nadzieję, że to nie jest nasza pierwsza i ostatnia rocznica OSP Leszczyny. Wszystkiego dobrego.